Jesteśmy w siedzibie spółki tuż przed rozpoczęciem nadzwyczajnego walnego zgromadzenia. Z nami pan prezes Rafako. Panie prezesie, czy jest ostatnia szansa na to, żeby uratować Rafako?
Tak, potwierdzam. Tak jak komunikowaliśmy i to w oficjalnej korespondencji do akcjonariuszy i pozostałych szeroko rozumianych interesariuszy spółki, zarówno w formie komunikacji oficjalnej, jak i poprzez artykuły prasowe, to walne przesądzi de facto o przyszłości Rafako i niestety no, z bólem serca powiem szczerze, na razie odbieram te komunikaty, które dochodzą do nas też z przestrzeni takiej komunikacji medialnej od największego akcjonariusza PBG, że nie będzie gotowy do przegłosowania dzisiaj tych uchwał, które mogą doprowadzić do uzdrowienia sytuacji w Rafako. Mam nadzieję, że przerwa, która najprawdopodobniej zostanie przez PBG zaproponowana, nie będzie wykraczała poza okres listopada, <clears throat> bo tak jak komunikowaliśmy też w oficjalnych raportach giełdowych, porozumienia, które mamy podpisane z największymi wierzycielami spółki, no, przewidują ten koniec listopada jako taki termin na kolejne kroki, więc żeby móc w ogóle rozmawiać o kolejnych krokach, to musimy mieć do tego narzędzia. Jeżeli walne nie uda się w listopadzie przeprowadzić i przegłosować tych uchwał konwersyjnych, to jako zarząd nie będziemy mieć nawet narzędzi do tego, żeby z tymi wierzycielami rozmawiać o konwersjach i de facto oddłużeniu spółki. Warto zaznaczyć, że w dniu wczorajszym wpłynęły do spółki dwie kandydatury z ARP i z KUKE. Z ARP zostało oddelegowane, czy kandydatura została zaproponowana przez ministra rozwoju, który jest de facto reprezentantem pomocy publicznej, która została Rafako udzielona w zeszłym roku w formie 100 milionów złotych. Ta pomoc publiczna ma zostać skonwertowana. Wystąpiliśmy jako Rafako do ARP, czy do ministra rozwoju poprzez ARP o konwersję tej pomocy publicznej na kapitał własny, przez co Agencja Rozwoju Przemysłu objęłaby 30% akcji Rafako, no i stałaby się tak naprawdę największym akcjonariuszem Rafako. No jak wszyscy chyba sobie dobrze zdajemy sprawę, w momencie, gdy spółki z udziałem Skarbu Państwa, czy tak naprawdę Skarb Państwa, bo to akurat minister rozwoju reprezentuje interesy Skarbu Państwa, konwertuje się na kapitał jakiejś spółki, no daje to bardzo duży pozytywny zastrzyk zarówno tego, że oddłużamy spółkę 100 milionów złotych, ale tak samo zyskujemy dużego, stabilnego akcjonariusza, jakim jest Skarb Państwa. To niezależnie od tego, kto akurat, że tak powiem, w danym momencie, jaka opcja polityczna jest u władzy, Skarb Państwa jest Skarb Państwa, tak? I tutaj no, spółki, które, w których Skarb Państwa jest reprezentowany w istotnym procencie, zawsze gdzieś mogą też liczyć na taki pozytywny odbiór przez swoich partnerów biznesowych, instytucje finansowe i zupełnie też inaczej rozmawia się w sytuacji, gdy ten Skarb Państwa jest mocno reprezentowany w akcjonariacie, a do takiej sytuacji chcemy jako zarząd Rafako doprowadzić i w takich rozmowach jesteśmy zarówno z ARP, jak i też z KUKE, który jest naszym największym wierzycielem układowym, który ma największą wierzytelność i również, jak to też było zakomunikowane w promesie, którą otrzymaliśmy jeszcze tam, nie pamiętam, w zeszłym tygodniu chyba, z tego co pamiętam, że jest gotowy rozmawiać o konwersji swojej wierzytelności na kapitał własny. To jest kolejne kilkadziesiąt milionów złotych, które mogą być skonwertowane i też ten Skarb Państwa jeszcze wzmocniłby swoją obecność w naszym akcjonariacie i jednocześnie też zmniejszylibyśmy zadłużenie na Rafako. No, oprócz tego rozmawiamy z bankami, które wystawiły gwarancję na Jaworznie i w wyniku ugody, która została zawarta pomiędzy Rafako a Tauronem Wytwarzanie, została pociągnięta gwarancja w wysokości 240 milionów złotych. Powstała wierzytelność banków, czterech banków, czterech instytucji finansowych, trzech banków i PZU SA, która również jest planowana do konwersji. Zresztą takie porozumienie zostało na wiosnę podpisane z bankami. Teraz podpisując umowę standstill z bankami na koniec, znaczy już początkiem listopada de facto, nie na koniec października, tylko na początku listopada, instytucje te potwierdziły możliwość rozmowy o konwersji. No i taki jest generalnie plan, żeby te duże, gigantyczne wierzytelności, które na dzień dzisiejszy wiszą na Rafako, ten dług skonwertować na kapitał własny, zejść z tego bagażu, zejść do, nawet jeszcze bez procesu inwestorskiego, do bardzo niewielkich już kapitałów ujemnych, na co też jako zarząd planujemy tutaj między innymi rozmowy z Litwinami, powtórne rozmowy z Litwinami, jest ugoda zawarta z Litwinami, która rozkłada de facto dług na raty. Chcemy powrócić do tych rozmów, dlatego też ten punkt znalazł się na agendzie dzisiejszego walnego zgromadzenia, żeby zarząd dostał do ręki możliwość też skonwertowania tych wierzytelności na kapitał własny i jeszcze dodatkowego obciążenia, więc już nie jest też tak do końca prawdą to, co największy akcjonariusz twierdzi, że te konwersje, które zostały zaproponowane, nie są w stanie wyprowadzić kapitałów własnych na wartości dodatnie, bo przy takim scenariuszu maksimum, nawet bez inwestora jesteśmy to w stanie zrobić. Oczywiście zdajemy sobie sprawę i ciągle chcemy tego inwestora prywatnego też pozyskać, natomiast nawet w takiej krytycznej sytuacji, gdzie na szali stawiamy przetrwanie Rafako i upadłość Rafako, to jestem sobie w stanie wyobrazić, że publiczni interesariusze byliby w stanie na siebie wziąć takie brzemię tymczasowego inwestora, żeby móc doprowadzić do zrestrukturyzowania długu Rafako, przygotowanie de facto tej spółki pod inwestora prywatnego.
Panie prezesie, wracając do początku, mówi pan, że to jest ostatni dzwonek, czy to się wszystko przeciąga w czasie? Jeśli te walne zostanie zawieszone, czy jest jakiś scenariusz awaryjny na taką sytuację?
Czyli jeżeli, tak jak powiedziałem na początku, jeżeli to walne zostanie zawieszone z terminem listopadowym, no to będziemy absolutnie tutaj przygotowywać wszystko tak, jakby to walne miało zostać pozytywnie rozstrzygnięte. Jeżeli to walne przeciągnie się na termin grudniowy, to musimy jako zarząd zrewidować swoje plany i bardzo poważnie zastanowić się nad tym, czy jesteśmy w stanie w ogóle dotrwać do tego walnego jako spółka, tak? Bo niestety, tak jak mówię, te rozmowy z wierzycielami są prowadzone, natomiast no, wierzyciele nasi już tracą cierpliwość i jeżeli akcjonariusze nie chcą pokazać woli de facto, która ich nic nie kosztuje, bo tak naprawdę te mówienie o tym rozwodnieniu, mitycznym rozwodnieniu akcjonariuszy, tylko w czym oni się rozwadniają? Spółce, która zaraz upadnie, będzie warta zero. Akcje będą warte zero. Więc no to już chyba większego rozwodnienia ciężko sobie wyobrazić, żeby akcje były warte mniej niż zero. No nie ma takich scenariuszy. Tak? To jest najgorszy scenariusz dla akcjonariuszy, to jest to, że akcje są bezwartościowe. Więc mówienie o tym, że z jednej strony jest scenariusz, w którym blokowane są uchwały konwersyjne, czy po prostu nie są podejmowane i spółka upada, akcjonariusze zostają z zerem, albo rozwodnienie, które może doprowadzić do spadku kursu, a może wcale nie, może właśnie nowy inwestor. Jeżeli dzisiaj przy tych scenariuszach i przy tej sytuacji finansowej cena giełdowa oscyluje w granicach 89 groszy, no to pytanie, jak się będzie kształtowała cena, jak uda się pokazać tego inwestorowi, wyprowadzić tą spółkę, tak? I dostać kontrakty, zapełnić portfel zamówień, co też jest naszym celem, jakby w drugim kroku. No po pierwsze oczywiście te wierzytelności nieszczęsne muszą być skonwertowane, żeby też nasi partnerzy handlowi uwierzyli, że nasi akcjonariusze chcą dalej tą spółkę ratować. Jeżeli to się wydarzy, to jestem przekonany, że wartość tej spółki może na pewno nie spadnie, może wzrosnąć po prostu, tak?
Panie prezesie, to co się rozgrywa wokół Rafako ma też polityczne tło i premier Tusk, i premier Morawiecki, wszyscy chcą dobrze. Czy pan wierzy, że te deklaracje ARP po zmianie rządu zostaną utrzymane?
Tak, właśnie tak, dokładnie tak, bo powiem szczerze, że rozmawiamy też z lokalnymi politykami wszystkich opcji politycznych i naprawdę Rafako to nie jest sprawa polityczna w takim sensie, że ona nie stanowi osi sporu politycznego. Raczej to właśnie Rafako jest taką platformą zgody co do tego, że Rafako musi być obecne w polskiej energetyce, jest de facto kręgosłupem polskiej energetyki, bo przypomnijmy, że większość tych bloków klasy 200 to są kotły, które w tych elektrowniach funkcjonują, są właśnie produkcji Rafako. I tutaj akurat Rafako nie jest w żaden sposób, z tego co obserwuję i co wynika z naszych rozmów też z politykami, nie jest co do swojej przyszłości w żaden sposób osią sporu. Tutaj jest absolutna zgodność do tego, że Rafako powinno przetrwać i powinno być dalej wykorzystywana kompetencje Rafako i firma Rafako powinna być wykorzystywana przy modernizacji energetyki polskiej, ale też przy tej transformacji energetyki. Przy czym oczywiście Rafako ma taki potencjał, żeby bardzo istotną rolę w tym procesie odegrać.
Panie prezesie, z mojej strony ostatnie pytanie. Na dole są pracownicy. Co dzisiaj się kryje pod tym szyldem Rafako? Jaki to jest potencjał, jeśli chodzi o kapitał ludzki, technologię i możliwości wejścia w nowe obszary?
Na dzień dzisiejszy Rafako to jest blisko 900 pracowników, samo Rafako S.A.
Mamy, jeśli chodzi o warsztat, mamy bardzo unikatowe kompetencje. Mamy klientów z całej Europy. Najwięksi producenci kotłów w Europie zamawiają u nas podzespoły i mamy nawet cotygodniowe telekonferencje z największymi naszymi klientami, którzy wprost mówią, że jeżeli tylko pokażemy, <clears throat> że nasza sytuacja finansowa się poprawiła, w sensie takim, że mamy jakiś stabilny scenariusz, mamy te kapitały dodatnie i nie grozi nam upadłość w następnym tygodniu, to nie bardzo chętnie by nam zlecili więcej prac. Mamy podpisane listy intencyjne z Węglokoksem, z Polską Grupą Górniczą. Rozmawiamy z spółkami energetycznymi, które też planują w najbliższym czasie prace modernizacyjne na swoich instalacjach. Jesteśmy przekonani, że jeżeli nam się uda ustabilizować tylko tą sytuację finansową, naprawdę jesteśmy w stanie w 2024 roku wrócić na rynek i to wrócić na rynek w taki sposób, żeby co najmniej być się w stanie samemu utrzymać. Oczywiście mamy większe aspiracje, ale to jest taki plan minimum, tak żeby móc na siebie zarobić. I chcielibyśmy, żeby nasi interesariusze, w tym w szczególności w dniu dzisiejszym, czy w najbliższych dniach nasi akcjonariusze nam po prostu na to pozwolili. Bo mówienie o tym, że coś się nie uda i nie ma sensu tego robić, bo się nie uda i lepiej pójść upadłość, to dla mnie to nie jest absolutnie żadna wymówka i absolutnie żadna alibi na brak podjęcia działań. Trzeba w tym dniu i w tym okresie trzeba to naprawdę powiedzieć sobie jasno, nie ma jednego podmiotu, który by na dzień dzisiejszy na upadłości Rafako zyskał. Tak? A żaden akcjonariusz, żaden wierzyciel nie zyska na upadłości Rafako.
Osobiście wierzy pan, że Rafako przetrwa?
Wierzę w to i bo naprawdę no, nie zgodziłbym się podjąć też misji w zarządzie tej spółki, jakbym w to nie wierzył. Taki cel sobie postawiliśmy razem z Michałem Sikorskim, wchodząc do tego zarządu, że doprowadzimy, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ta spółka przetrwała. I niezależnie od tego, kto za miesiąc czy za 2 miesiące będzie w tym fotelu siedział, mam nadzieję, że będzie kontynuował te wysiłki, żeby Rafako przetrwało. Po prostu nie tylko przetrwało, ale było istotnym elementem transformacji energetycznej w Polsce.
Dziękuję za rozmowę.